Okładkę trzydziestego szóstego numeru tygodnika Do Rzeczy poświęciliśmy profesorowi Wojciechowi Roszkowskiemu, autorowi bestsellera, którym stał się podręcznik do historii teraźniejszości, ale zarazem obiektowi wielkiej nagonki, jedno z drugim zresztą związane. Książka sprzedaje się świetnie. Jak się sprawdzi jako podręcznik, jak sprawdzi się nowy przedmiot, nie wiadomo, no ale coś jednak wiadomo o tym, dlaczego został profesor Roszkowski tak bardzo zaatakowany, o tym, jakich manipulacji się przy tym dopuszczono i jak nieuczciwie ten atak był prowadzony i o tym, dlaczego. To okładkowy tekst Piotra Semki. Kilka podobnych w tonie tekstów objaśniających rozmaite mechanizmy lewicowych nagonek również Państwo w tym numerze znajdą. Ja się zajmuję w tym numerze, polecam łaskawie Państwa uwadze zupełnie czym innym, czyli problemowi, na który intensywnie zamykamy oczy, bądź próbujemy go obsłużyć głupawymi formułkami. Problemowi imigracji. Nie ma sensu dyskutowanie, czy imigracja jest dobra, czy zła, bo ona jest. I w sytuacji, kiedy Polska przy trzech milionach Ukraińców, których przyjęła jako uchodźców wojennych, wciąż ma bezrobocie realne na poziomie dwóch do trzech procent, nie ma w ogóle dyskusji o tym, czy będzie w Polsce imigracja, czy nie będzie. Dyskusja powinna być o tym, jak ją zagospodarować, jakie instytucje stworzyć, aby mieć z imigrantów pożytek, a nie mieć z nimi kłopoty, czyli żeby imigracja nas rozwijała tak, jak rozwinęła Amerykę Północną, a nie wprawiła w problemy tak, jak wprawiła Europę Zachodnią. Co trzeba zrobić? O tym właśnie w tym moim tekście. Bardzo polecam w tym numerze teksty dotyczące Rosji. Piotr Włoczyk analizuje, jak działają sankcje i wykazuje, że jednak propaganda rosyjska, która usiłuje wmówić Zachodowi, że Rosja świetnie sobie radzi pomimo żadnych sankcji, pomimo wszystkich sankcji nie ma to na nią żadnego wpływu, jest tylko propagandą. O tym Państwo u Piotra Włoczyka przeczytacie, a polecam także tekst Macieja Pieczyńskiego o tym, jak jawią się wyraźnie już plany Putina wobec Ukrainy oraz rozmowę z Piotrem Skwiecińskim, byłym szefem Instytutu Polskiego w Moskwie, teraz pracownikiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No to jeszcze jeden wywiad, skoro przy tym jesteśmy. Sebastian Kaleta komentuje dla nas wyrok Najwyższego Sądu Administracyjnego, który po latach uznał, że te wszystkie lewe reprywatyzacje były, <laughs> no lewe właśnie. I co z tego wynika poza moralną satysfakcją dla tych, którzy od dawna mówili, że jest to jeden wielki, gigantyczny szwindel kasty sędziowskiej i mafii nieuczciwych prawników, którzy się przy tym wszystkim obłowili na ogromne miliony. A ponieważ zbliża się Festiwal Filmów Polskich w Gdyni, to też bardzo polecam tekst Remigiusza Własta Matuszaka, który Opisuje, jaką to za czterysta milionów złotych, bo tyle kosztował ubiegłoroczny festiwal, ten będzie pewnie nieco droższy, jakąż to kulturę filmową, jakież to filmy właściwie promujemy na tym festiwalu i do czego państwo polskie dopłaca ogromne pieniądze. Stałe rubryki oczywiście, starzy autorzy oczywiście, wszystkiego tu Państwu nie wymienię, po prostu trzeba jak co tydzień ten numer kupić i jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, najlepiej wykupić prenumeratę, a przy okazji prenumeraty redakcyjnej, przypomnę, wykupuje się także dostęp do strefy Do Rzeczy Plus. Warto.